Wyobraź sobie, że cofasz się w czasie o siedemset lat. Jest Wigilia Bożego Narodzenia, ale nie ma choinki. Nie ma prezentów pod drzewkiem, nie ma karpia na stole, a kolendy, które znasz, jeszcze nie istnieją. Jak więc wyglądały święta, które dziś uważamy za najważniejszy czas w roku? Odpowiedź może cię zaskoczyć, bo średniowieczne Boże Narodzenie było zupełnie inne niż to, co znamy, ale w pewnym sensie było bardziej intensywne, bardziej mistyczne i zdecydowanie bardziej szalone niż cokolwiek, co przeżywamy dzisiaj. Zostań ze mną do końca, bo dzisiaj zabiorę cię w podróż do średniowiecznej Polski i Europy, żebyś zobaczył, jak naprawdę świętowali nasi przodkowie. Będzie o ucztach, o dziwnych tradycjach, które dziś uznalibyśmy za skandaliczne i o zwyczajach, które przetrwały do naszych czasów w zmienionej formie. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do samych świąt, musimy zrozumieć, co je poprzedzało. W średniowieczu Boże Narodzenie nie zaczynało się nagle dwudziestego czwartego grudnia. Poprzedzał je Adwent, czyli czterdziestodniowy okres przygotowań, który w tamtych czasach wyglądał zupełnie inaczej niż dziś. W Polsce Piastów i później w Polsce Jagiellonów Adwent był czasem surowego postu. Nie chodziło tylko o rezygnację ze słodyczy czy mięsa raz w tygodniu. Średniowieczny post oznaczał całkowitą rezygnację z mięsa, nabiału, jaj i tłuszczów zwierzęcych przez cały ten okres. Wyobraź sobie czterdzieści dni bez sera, masła, mleka w środku zimy, kiedy organizm najbardziej potrzebuje kalorii. Ale to nie wszystko. Adwent był też czasem wyciszenia. Zakazane były wesela, zabawy i tańce. W kościołach nie grały organy. Szaty liturgiczne zmieniały kolor na fioletowy, symbolizujący pokutę. Całe społeczeństwo, od chłopa po króla, miało skupić się na duchowym przygotowaniu do narodzin Chrystusa. W średniowiecznej Anglii i Francji istniał podobny zwyczaj. Nazywano go czasem małym postem, w odróżnieniu od Wielkiego Postu przed Wielkanocą. Co ciekawe, w niektórych regionach Niemiec Adwent kończył się uroczystą procesją ze świecami, która zapowiadała nadejście światła, czyli narodzin Zbawiciela. Ten zwyczaj przetrwał w formie wieńców adwentowych, które znamy do dziś. Dochodzimy do Wigilii. I tutaj zaczyna się najciekawsza część, bo średniowieczna Wigilia w Polsce była przesiąknięta wierzeniami, które Kościół tolerował, ale nie zawsze aprobował. W polskich wsiach wierzono, że noc wigilijna jest czasem, kiedy granica między światem żywych a umarłych staje się cienka. Duchy przodków wracały do domów, żeby spędzić święta z rodziną.
Dlatego zostawiano dla nich puste miejsce przy stole i dodatkową porcję jedzenia. Ten zwyczaj przetrwał do dziś, choć współcześnie interpretujemy go jako gest gościnności dla nieoczekiwanego gościa. Ale średniowieczni Polacy wierzyli też w inne rzeczy. W Wigilię zwierzęta miały zyskiwać zdolność mówienia ludzkim głosem o północy. Nikt jednak nie próbował tego sprawdzać, bo podsłuchanie rozmowy zwierząt miało ściągnąć nieszczęście. Dzieci bawiły się w przewidywanie przyszłości. Ciągnięcie siana spod obrusa miało przepowiedzieć, czy w nadchodzącym roku będą zdrowe i szczęśliwe. Zielone źdźbło oznaczało pomyślność, żółte i suche zapowiadało problemy. Co jadano w Wigilię? Przede wszystkim potrawy postne. Ryby, jeśli rodzina mieszkała blisko rzeki lub miała dostęp do stawów hodowlanych. Kasze, groch, kapusta kiszona, grzyby suszone. Miód odgrywał ogromną rolę. Dodawano go do potraw i napojów. W bogatszych domach podawano przyprawy sprowadzane ze wschodu, takie jak cynamon, goździki i pieprz, które były wówczas na wagę złota. W średniowiecznej Polsce nie znano jeszcze karpia jako potrawy wigilijnej. Ta tradycja pojawiła się znacznie później. W tamtych czasach jadano szczupaki, leszcze, okonie, wszystko, co udało się złowić. W klasztorach przygotowywano wykwintniejsze dania, bo mnisi mieli dostęp do stawów hodowlanych i wiedzę kulinarną spisaną w księgach. Co ciekawe, w Anglii Wigilia wyglądała zupełnie inaczej. Anglicy nie celebrowali tego dnia tak uroczyście jak Polacy. Główne świętowanie zaczynało się dopiero następnego ranka, w sam dzień Bożego Narodzenia. Natomiast we Włoszech tradycja uczty wigilijnej, zwanej La Vigilia lub Festa dei Sette Pesci, czyli ucztą siedmiu ryb, ma korzenie właśnie w średniowiecznych zwyczajach postnych. Punktem kulminacyjnym Wigilii była pasterka, czyli msza odprawiana o północy. W średniowieczu pasterka miała szczególne znaczenie. Wierzono, że modlitwa odmawiana w tę noc ma szczególną moc, a kościoły wypełniały się wiernymi po brzegi. W polskich kościołach odprawiano trzy msze, jedną o północy, drugą o świcie i trzecią w dzień. Każda miała swoją symbolikę. Msza nocna upamiętniała narodziny Chrystusa jako człowieka, msza o świcie symbolizowała narodziny wiary w sercach pasterzy, a msza dzienna celebrowała boską naturę Jezusa. Ale pasterka w średniowieczu to było też wielkie widowisko. W kościołach ustawiano żłóbki, czyli szopki przedstawiające scenę narodzenia. Ta tradycja pochodzi z Włoch i przypisuje się ją świętemu Franciszkowi z Asyżu, który w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku zaaranżował żywy żłóbek z prawdziwymi zwierzętami w grocie pod miasteczkiem Greccio.
Tradycja szybko rozprzestrzeniła się po całej Europie, trafiając również do Polski. Co ciekawe, średniowieczne szopki były interaktywne. W niektórych kościołach figury Maryi i Józefa były ruchome, sterowane przez ukryte mechanizmy lub przez ministrantów ukrytych za kurtyną. Wyobraź sobie średniowiecznego chłopa, który widzi, jak drewniana figurka Maryi pochyla się nad żłóbkiem. To musiało robić niesamowite wrażenie. Dzień Bożego Narodzenia był czasem radości po długim poście. W Polsce ten dzień świętowano uroczyście, ale spokojnie. To był czas spędzany z rodziną, na modlitwie i odpoczynku. Prawdziwa zabawa zaczynała się później. I tutaj dochodzimy do części, która może cię zaskoczyć najbardziej. W średniowieczu Boże Narodzenie to nie był jeden czy dwa dni świętowania. To był okres dwunastu dni, trwający od dwudziestego piątego grudnia do szóstego stycznia, czyli do Święta Trzech Króli. Te dwanaście dni to był czas nieprzerwanego świętowania, uczt i zabaw. W Polsce magnaci i szlachta organizowali huczne przyjęcia. Dwory królewskie stawały się miejscem spektakli, turniejów i konkursów. Pieczono dzika, podawano łabędzie i pawie. Tak, pawie były uważane za wykwintny przysmak. Wino i miód pitny lały się strumieniami. Ale najbardziej szalone zwyczaje pochodziły z Anglii i Francji. Tam dwunastodniowe świętowanie obejmowało tradycję tak zwanego Lorda Bezprawia, zwanego też Królem Szaleństwa lub Biskupem Głupców. W tym czasie normalny porządek społeczny ulegał odwróceniu. Słudzy przez jeden dzień zamieniali się miejscami z panami. Błazen mógł wydawać rozkazy. W kościołach odprawiano parodystyczne nabożeństwa, podczas których niżsi duchowni przebierali się za biskupów i odprawiali śmieszne rytuały. Brzmi to jak herezja, prawda? A jednak Kościół przez wieki tolerował te zwyczaje, uznając je za bezpieczny wentyl dla społecznych napięć. Dopiero później, w epoce reformacji, zaczęto te praktyki tępić jako niemoralne i bluźniercze. W Polsce nie mieliśmy aż tak ekstremalnych tradycji, ale kolędowanie z przebierańcami ma korzenie właśnie w tej średniowiecznej tradycji zabawy i odwracania ról. Grupy kolędników przebierały się za Heroda, diabła, śmierć, cygana i inne postaci. Odwiedzały domy, śpiewały, tańczyły i zbierały datki. Ten zwyczaj przetrwał w niektórych regionach Polski do dziś. Warto zastanowić się, co z średniowiecznego Bożego Narodzenia przetrwało do naszych czasów. Zaskakująco dużo.
Tradycja dzielenia się opłatkiem pochodzi z wczesnego średniowiecza. Opłatek, czyli niekwaszony chleb, nawiązuje do Eucharystii, ale sam zwyczaj dzielenia się nim przy stole ma korzenie w starszych tradycjach łamania chleba jako symbolu jedności. W Polsce opłatek pojawił się prawdopodobnie w trzynastym wieku i szybko stał się centralnym elementem wieczerzy wigilijnej. Choinka to zupełnie inna historia. W średniowieczu choinki nie istniały. Tradycja przystrajania drzewka pochodzi z szesnastowiecznych Niemiec i do Polski trafiła dopiero w dziewiętnastym wieku wraz z napływem kultury niemieckiej. Średniowieczni Polacy ozdabiali domy zielonymi gałązkami jodły, świerku lub jemioły, ale nie ustawiali całych drzewek w izbach. Kolędy, które znamy, też mają średniowieczne korzenie, choć nie wszystkie. Wiele z nich powstawało w klasztorach jako utwory religijne przeznaczone do śpiewania podczas liturgii. Dopiero z czasem trafiły pod strzechy, zmieniając się i wzbogacając o ludowe melodie. Niektóre z najstarszych polskich kolęd, takie jak Bóg się rodzi, pochodzą z późniejszych wieków, ale ich styl nawiązuje do średniowiecznej tradycji. A co zaginęło? Przede wszystkim magia i przesądy, które przez wieki splątane były z religijnym świętowaniem. Wróżby andrzejkowe i wigilijne, rozmowy ze zwierzętami o północy, duchy przodków przy stole. Te wierzenia stopniowo zanikały pod wpływem racjonalizmu i reformy religijnej. Zaginęły też wielkie uczty możnowładców z pieczonymi łabędziami i całymi dzikami. Zmienił się styl świętowania. Z publicznych, wspólnotowych ceremonii przeszliśmy do intymnych, rodzinnych spotkań. Nie możemy zapominać, że średniowieczne Boże Narodzenie wyglądało zupełnie inaczej w zależności od tego, kim byłeś. Jeśli byłeś królem lub magnatem, święta oznaczały dwanaście dni przepychu. Uczty z dziesiątkami dań, występy błaznów i minstreli, kosztowne prezenty dla dworzan. W Polsce Jagiellonów dwór królewski na Wawelu rozbrzmiewał muzyką i śmiechem. Podawano wino z Węgier, przyprawy z Orientu, potrawy przygotowywane przez wykwalifikowanych kucharzy. Jeśli byłeś mieszczaninem w Krakowie, Poznaniu czy Gdańsku, mogłeś pozwolić sobie na skromniejszą, ale wciąż uroczystą wigilię. Gildie rzemieślnicze organizowały wspólne biesiady, kupcy wymieniali się prezentami. W kościołach miejskich wystawiano misteria bożonarodzeniowe, teatralne przedstawienia scen z Biblii, które były średniowiecznym odpowiednikiem dzisiejszych świątecznych filmów. Ale jeśli byłeś chłopem, a większość mieszkańców średniowiecznej Polski to właśnie chłopi, twoje święta wyglądały znacznie skromniej. Grochowa zupa, kasza, może trochę ryby, jeśli miałeś szczęście mieszkać blisko wody. Miodu było niewiele, bo był drogi. Wigilia to był dzień ciężkiej pracy, aż do wieczora, bo zwierzęta trzeba było nakarmić, a obowiązków pańszczyźnianych nie zawieszano na czas świąt.
To nie znaczy, że chłopi nie świętowali. Święta to był czas, kiedy pan feudalny często rozdawał drobne datki. Kościół parafialny stawał się centrum życia społecznego. Kolędowanie pozwalało zarobić kilka groszy. Ale przepaść między świętami na zamku a świętami w chłopskiej chacie była ogromna. Na koniec musimy poruszyć temat, który jest kluczowy dla zrozumienia średniowiecznych świąt – duchowość. Dla średniowiecznego człowieka Boże Narodzenie nie było tylko świętem rodzinnym czy okazją do jedzenia i picia. To było święto kosmiczne. Narodziny Chrystusa postrzegano jako moment, który zmienił bieg historii świata, otworzył bramy nieba zamknięte od czasu grzechu pierworodnego i zapowiedział ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. W kościołach opowiadano historie o cudach, które zdarzały się w noc wigilijną. Gwiazdy świeciły jaśniej, woda w studniach zamieniała się w wino, niemowlęta w żłóbkach uśmiechały się do niewidzialnych aniołów. Czy ludzie naprawdę w to wierzyli? Niektórzy na pewno tak. Dla innych te opowieści były piękną metaforą, sposobem na wyrażenie niewyrażalnej tajemnicy wiary. Średniowieczne misteria, czyli przedstawienia teatralne odgrywane w kościołach i na placach, przybliżały prostym ludziom historie biblijne. Zobaczenie na własne oczy, jak Maryja tuli dzieciątko, jak trzej królowie składają dary, jak pasterze padają na kolana, było doświadczeniem, które poruszało serca. W czasach, gdy większość ludzi nie umiała czytać, a Biblia była dostępna tylko po łacinie, te przedstawienia były głównym źródłem wiedzy religijnej. Wracamy więc do naszego punktu wyjścia. Średniowieczne Boże Narodzenie było inne niż nasze. Nie było choinki, prezentów w kolorowych papierach, ani Kevina samego w domu w telewizji. Ale było coś, co może nam umknęło w naszych współczesnych świętach. Poczucie wspólnoty, świadomość cyklu życia i śmierci, głęboka duchowość, która nadawała sens każdemu gestowi przy stole. Kiedy w tę wigilię usiądziesz z rodziną do kolacji, pomyśl o tych wszystkich pokoleniach przed tobą, które dzieliły się opłatkiem, zostawiały miejsce dla nieobecnych i wierzyły, że ta jedna noc w roku jest naprawdę wyjątkowa. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych podróży w czasie. W komentarzach napisz, jaka tradycja bożonarodzeniowa jest dla Ciebie najważniejsza. Ciekaw jestem, co przetrwało w Waszych domach z tych dawnych czasów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wesołych świąt!